Odcineczek, naprawdę jednego dnia, dlatego że bijecie moje rekordy. Ja mówię 9 łapeczek, wy zostawiacie 9. Ja mówię 8, wy zostawiacie nawet 11, 12. No. No i co ja powiem? Dzisiaj jest niezwykły odcinek, dlatego że dzisiaj jest pierwszy odcinek z widzem, który się nazywa Olczak. Przedstaw się.
Siemano, cześć.
Wbijajcie na jego kanał, jego kanał będziecie mieli w opisie. No. To jest Olcraft, ogólnie ma fajny film. Na razie ma jeden filmik, niedługo będzie miał kilka. No i jedziemy z duo. Ustawisz duo?
Okej.
Dobra. Jeśli chcecie wystąpić tak jak ten oto widz, to po prostu piszecie swój nick w komentarzu. Ja wam przypnę serduszko i zagramy. Dobra, ja biorę ready i no i widzimy się, widzę w grze. No gdybyś mógł trochę głośniej mówić, to było lepiej, bo widzowie nie będą słyszeć tak jakby.
Bo ja nie mogę odpalić gry, czekaj, co się dzieje?
<laughs> Lagi masz pewnie. Dobra widzowie. Zostawiajcie łapki w górę i lajki, bo ja tak pomyślałem, że na przykład...
Tonów, które możesz pozyskać
Co ty robisz? Co ty robisz? <laughs> Przepraszam was widzowie, ale ja nie wiem, co się tutaj stało. No, za chwilę widzimy się w następnej gierce. Dobra widzowie, jesteśmy w następnej giereczce. No. Jeśli dotrwaliście, pewnie na pewno 100% dotrwaliście, to piszecie na czacie pomidorek, znaczy w komentarzach na jakim czacie. Piszecie, mam nadzieję, że mój widz też napisze w komentarzu pomidorek. Więc jeśli dotrwaliście, piszcie pomidorek, a ja wam przypnę serduszko. Umowa to umowa.
Piszcie pomidorek.
O, tak jak powiedział mój widz, piszcie pomidorek. I
To są te.
dzisiaj jest bez challenge'u. Dzisiaj jest bez challenge'u akurat. Bez łapek, bez challenge z łapkami.
No dlaczego?
Dobra, to jaki challenge? Ile łapek?
8 łapek.
Dobra. To zostawiajcie, jeśli zostawicie pod tym filmikiem 8 łapeczek w górę, to będzie nowy odcineczek. W poniedziałek, bo tak to już wszystko.
Dobra, ja też zostawię.
To będzie w poniedziałek nowy odcinek z Brawl Stars.
Ale ja nubem.
No i tak jak mówię, za tydzień około. O, ale on mnie obił.
I tak samo.
Za około tydzień będzie nowy odcineczek z Brawl Stars. Znaczy z Fortnite. Co? Ale ich porobiliśmy. Dobra widzowie. Dobra widzowie, jest 1 na 1.
Stawiajcie jedną łapkę więcej.
Ej, bez przesady. <laughs>
Dlaczego? Nigdy Nie jest przesada z łapkami.
No może masz rację. O, dobra widzowie, jeśli teraz wygramy, to musi być 9 łapeczek w górę. Jeśli teraz wygramy.
Albo 10.
9. 9 będzie dobrze. 9 to będzie nowy odcineczek.
Aha, dobra, bo ja nie ogarniam Braula.
9 i nowy odcineczek. Ona ma... Dajesz, dajesz ją. Dajesz mój widzu, dajesz. Weź te power cube. Dobra widzowie, on jest taki no nowy, tak bym powiedział. Nie jest słaby, ale jest nowy. Tak samo jak w Fortnite. Znaczy no, od 9 sezonu gra.
O kurczę.
Jak wiecie, co to jest gra w tego Fortnite, no to...
Dawaj, od razu się...
O, zabiłem jednego, a nie, to ty. Jak to ci aż tak obiło? Dobra, widzę, bo chyba przegramy. Olczak, no jak?
Ej, co?
Strzelaj! No.
No ja!
Teraz widzowie, mój kolega jest trochę taki średni, ale widzimy się za chwilę w kolejnej gierce. Dobra widzowie, teraz jest kolejny meczyk. Teraz ja gram Coltem, a mój widz gra... Czym grasz?
Barleyem chyba.
No. Tak, Barleyem. Dobrze. Ma 1000 puszek, więc jest nowy, a ja mam akurat 10 tysięcy, więc no już trochę gram. <laughs>
<laughs> Jestem słaby. O kurde.
Słabo, słabo. Dobra. Widzowie, pamiętajcie, subujcie i...
Za każdą wygrany ten, łapka więcej.
Nie, łapka w górę. Za każdym wygranym jest łapeczka w górę. Leon.exe.
Dobra, już jestem.
Dobra, kolejny leży. Leży. Widzowie, widzicie, ile ja mam już cubów? 8 cubów mam.
To jest naprawdę dużo. <laughs>
No. I tutaj porobiłem ostatni team chyba. A nie.
Nie, tu jest jeszcze, mam tylko.
Leżą. Dobra, widzowie.
Chodź do mnie.
Dobra.
Oni mają mega mało, chyba.
No niezbyt.
Nie.
Widzowie, no akurat przegrałem. No widzowie, po raz kolejny. Drugie miejsce. Dobra, za chwilę będzie kolejny. Znaczy no, kolejna giereczka za chwilę. Dobra, lecimy z następną giereczką. Teraz gramy tak naprawdę tymi samymi postaciami, więc no. Mam nadzieję, że będzie lepiej. Że będzie teraz na przykład, nie wiem, pierwsze miejsce, a nie drugie.
I możecie wbić na mój kanał, chyba to mój ten youtuber, sławny youtuber powiedział.
<laughs> Sławny youtuber. Dobra, to było beka akurat totalna, bo sławny to ja nie jestem.
Dobra, leży.
YouTuberem jestem, sławnym nie jestem, no.
Jesteś.
Nie.
Ja mówię, że jesteś, to musi być.
<laughs> No.
Jeżeli ja cię oglądam, to ktoś inny też cię musi oglądać.
Ale ty masz loła.
No widzowie, ja tutaj za chwilę umieram. Albo nie. Albo i on umiera.
Za mało.
To ogólnie tyle ja. Dobra, widzowie, tutaj gramy.
Dobra, ja mam też loła.
No, widzowie, jeśli lubicie oglądać moje filmiki, to piszcie w komentarzu, tak lubię.
Ja mega lubię. Ja piszę pomidorek.
Pomidorek, jeśli dotrwaliście do teraz, to piszecie tak lubię. I ty uciekaj jednak, widzu. Widzu czy Olcz? Ogólnie to on się nazywa Olczak, ma ksywę. Olczak, uciekaj. Tak jak ma w niku, pro Olczak.
O kurczę. Jest!
Dobra, widzowie, jeden leży.
W ostatniej chwili.
I dobra, widzowie, widzieliście 98 HP.
Już wystarczy.
Dobra, nie poradzę sobie, nie poradzę. O, nie miałem szans, widzę. No i znowu drugie miejsce, widzowie. Dobra.
Jak to się dzieje, ty?
Dobra, robić zgłoś gotowość, gramy dalej. Nie będę robił tak zwanych pauz, no bo nie ma sensu.
No właśnie.
Ani nie będę nic wycinał, no bo... No. No i piszcie w komentarzach, czy lubicie bardziej, jak montuję filmiki, czy bardziej jak tak cały filmik robię. A ty jak lubisz? Jak bardziej?
Ja lubię taki cały.
A ty lubisz taki cały, no. Ja na przykład wolę, jak ktoś montuje filmik, bo to już takie nudne może być trochę.
Chyba.
Nie, to jest nowy zadymiarz jakiś. Dobra, widzowie, jeśli wiecie, jak ma ten zadymiarz, jaki...
Piszcie w komentarzach.
Tak, tak właśnie. No ja leżę, albo on. No ja. No teraz czwarte miejsce. No i za chwilę będzie kolejna giereczka. I zgadnijcie, jakimi będziemy grać postaciami.
Tutaj sobie.
Dobra, widzowie, jesteśmy w następnej giereczce. No, teraz gramy dalej. No i pamiętajcie.
Dobra, jeżeli mam poko, to wygrywamy, bo... A w ogóle ten...
Mów, mów.
Doradził mi ten youtuber ta Kamila Orlinska albo Kuba Orliński. Nie wiem.
<laughs> A mówisz tak nie mówić? Mówisz tak nie mówić, proszę pana. O, następna osoba, która ma nową postać. Ja myślałam, że ona jest rzadsza, tak naprawdę. Ale to jest dobre nawet. Teraz widzowie, jeśli macie tą postać, to jest ta nowa postać.
Typa, mam typa.
Jeśli macie nową postać, to piszcie w komentarzach, mam.
I to jest fajne.
No.
Piszcie, za każdą odpowiedź piszcie pomidorek.
Heh. Ona ma lagi, ona ma lagi. Dobra, obita.
O ja.
Jeśli zostawi, ja wam trochę zaśpiewam piosenkę. Jeśli zostawicie łapkę, łapkę w górę.
Przestań, bo to mnie poniża.
<laughs> Dobra, to było mega. Dobra. Dobra, tak jak mówię, wpadajcie do niego na kanał. Link będziecie mieli w opisie, chyba.
A mój film trochę mi nie wyszedł.
Jeśli... <laughs> Teraz to mówisz? Trochę za późno.
Teraz to mówię.
Trochę za późno ci powiem.
Co ty mówisz? Co ty nie jesteś głuchy? O co ci chodzi?
Trochę za późno. Mogłeś na początku pomyśleć. Dobra, weź tego cube'a, bo ja się ruszyć nie mogłem. Dobra, widzowie, no. No, czy ja mogę mówić? No. Jeśli chcecie, żebym pokazał twarz, mogę to zrobić. Jeden jakiś króciutki odcinek.
Jeżeli chcecie, żebym na moim filmiku pokazał twarz, mogę to zrobić, ale nie wiem.
Ale musicie zostawić u mnie lajki. No, przegraliśmy już na 100%, no. Nie mieliśmy szans. 14 cubów. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, za chwilę będzie następna giereczka. Albo dobra, już do końca odcinka, tak jak mój widz chce, że będziemy robić tak, jak już nie ma zmontowanego do końca odcinka. O. Że nie będzie montowania filmu.
Dobra, zagram sobie El Primo.
Dobra, ja biorę Pam, no i dawaj. No. Jeśli chcecie więcej takich gierek z widzami, to zostawiajcie lajki, a jeśli chcecie wy wystąpić, to wtedy piszcie w komentarzach, tak, chcę wystąpić.
Weź sobie Cuba.
O, dobra, biorę.
Nie jestem za fajnym widzem. Bo mam taki głos dziecka.
Dlaczego? Zawsze mi zostawiasz lajki, więc jesteś fajny. Dobra, ostatnio nawet dużo osób mnie ogląda, jak na oczywiście.
Ej, Kuba, to ty też chcesz
Co chcę?
ze mną nagrać film?
Jeśli się nikt nie zgłosi, to mogę. Bo byłeś jako pierwszy w komentarzach się zgłosiłeś.
A w ogóle u mnie piszcie te komentarze, bo ja mega lubię czytać komentarze.
Jak kto nie lubi czytać komentarzy. Bym nie gadał o tych komentarzach, gdy... O, przegraliśmy, widzowie. Dobra, weź zgłoś gotowość, tak jak w Forcie się mówi, zgłoś gotowość.
Ale coraz mniej. Dobra, zgłaszam gotowość. Tylko ty czekam na ciebie, żebyś wziął.
A, sorry, ja zapomniałem. Dobra. Więc jeśli chcesz, jeśli byś chciał lub chciała wystąpić w takim filmiku, no to oczywiście łapa w górę, subik, dzwoneczek, bo to jest jakby sprawdzane, czy nie oszukujesz, no i tego.
Ej, Kuba albo Kamila, nie wiem, no to może...
Dobra, mów do mnie Kuba, już każdy wie, jak mam na imię, tak mam na imię Kuba.
Ha, zdradziłem
Już niektórzy wiedzą, bo niektórzy to są też moi kumple, więc niektórzy wiedzą, nazywają się Kuba.
Ja nie jestem kumplem.
No właśnie, <laughs> niestety. <laughs> Nie no, to jest mój kolega.
O kurczę.
Szkoda, że nie z klasy.
Ale też widzę, też widzę.
Ale też jest widzem. Na odcinku, widzowie, na odcinku jest jako widz. Tak powiem.
No właśnie.
Na odcinku jest jako widz. W Fortnite jest jako kolega.
Na zmianę. Dobra,
Zabij go, zabij go, zabij go. I widzowie, pierwsza gra wygrana. Pierwsza gierka wygrana.
Eluwina.
No. I jak na dzisiaj to koniec filmiku. I pamiętajcie, żebyście wpadli do Olcrafta. Pa, pa!
Pa, elo.